Jesteśmy. Uwaga. Siemano, witam po przerwie.
Siemanko, siemanko, cześć. Dzisiaj jesteśmy na zaproszenie kolegi Mikołaja.
Siemanko.
Siemanko. Mikołaj też chodzi, poszukuje, ma swój kanał na YouTubie, także też na niego zapraszamy, Zakopane w ziemi.
Tu będzie, tu będzie odnośnik gdzieś, o
Dokładnie tak.
Hmm?
tu, nad jego głową, o tu.
<laughs> Tu.
Dzisiaj, dzisiaj jesteśmy gościnnie u niego, na jego zgodach, także polatamy troszkę po łąkach, troszkę po lasie, po lesie możliwe. No i tyle, no co mamy powiedzieć.
Po lasie to po wykopkach.
Tak. <laughs> Zaczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty i zobaczymy, co wpadnie, także
Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, a my idziemy w teren.
do pierwszego dołka.
Yo. Chłopaki poszli w pole, latając sobie naokoło, a mi się trafił pierwszy sygnał. Dosyć obiecujący, bo szło w monetkę. Gdzieś mamy tutaj w tej hałdzie, już wykopałem. Teraz spróbujemy namierzyć. Cóż to jest? Cóż to takiego jest? Chyba gwóźdź. Nie, to nie gwóźdź. No, coś dużego chyba. Dobra, zaraz kopnę i się włączę. No i pierwszy sygnał. Harnaś. <laughs> Leci do wora, bo śmieci zabieramy. A ja idę dalej. Się taka, takie widoczki.
Sebek widzę już dłuższy czas, wącha kubkę tutaj. To podejrzymy chwilę.
To siedzi, kurde, ale
Podejrzymy chwilę, co tutaj wyciągnie.
chyba złom jakiś.
No, może i złam, nie wiadomo.
No, ale dziwny sygnał takiego jeszcze nie miałem.
Może w dołku jeszcze.
Nie, nie, wyszło, wyszło. No, dołek już czysty. Założę łapki, bo
No to dobra, no to włączymy się za chwilę, jak Sebek namierzy, bo szkoda czasu. Sebek już coś tam namierzył. Co masz?
słebło.
Słebło, tylko cienkie.
Słebło. <laughs>
<laughs> Folia aluminiowa.
Ale ty, ale ona nie bije, zobacz. To może coś jeszcze jest.
Może.
A nie, bo wyłączyłem, że się wkurzyłem. Co? <laughs>
<laughs> Lecimy dalej.
No nic. Dzisiaj jesteśmy z obstawą.
Chłopaki kopią, ryją. Sobie chyba coś znalazł. A ja, a ja, a ja, a ja też mam. Wyszło z doła. Guziczek. Lecę dalej. I tuż obok stróża trafi się sygnał. Jest to monetka. Nie jest jakaś wybitna moneta. To straszny zajazd. Ale chyba pyryly. Tak, pyryly. To jest chyba dziesięć groszy. No ale jest.
Idę do Sebka, bo coś tam wygrzebał. Chwal się, Sebek, co tam masz?
No, może nic szczególnego, ale, ale krągłość jest.
Uuu, ale jest.
Jest krągłość.
O, a malinium, tego nie pomalujesz.
No i jakby ktoś ugryzł.
Pryle to chyba dwadzieścia groszy.
No, tak jak mówiłem, dwadzieścia groszy.
Albo dziesięć.
Tak jest.
No ale jednak monetka, no pierwsza monetka zawsze cieszy.
Dokładnie.
Także lecimy dalej.
To już druga krągłość dzisiaj.
<laughs> Także lecimy dalej. Tutaj kolega Mikołaj coś kopie. Namierza. Póki co jeszcze nie znalazł. A ja lecę dalej w teren.
Dzisiaj to jest normalnie guzikowy dzień. Tutaj taką drogą sobie szedłem, wyjeżdżone przez sprzęt leśników. I centralnie na powierzchni trafił się taki guzik. Duży, bardzo duży, ale leciutki. Nic na nim nie ma. Ale to już trzeci dzisiaj. Fajnie. Zawsze coś innego niż śmieci. Chcę gdzieś tam po las, w las, idę za nim.
I zobaczcie. Na samym wierzchu, ja już to widzę, jeszcze nie. <laughs> Ale na samym wierzchu, no i teraz nie widzę. A przed chwilą widziałem. Leży guzik. Tak zwany gaciak. To ja go zgubiłem. Bo Sebek mnie z tropu wyprowadził. O, jest tutaj. Na samym wierzchu. Niemalże na oko.
Gaci?
Tak, tak zwany gaciak.
Też taki miałem. A zobacz, jakie laps teraz znalazłem.
Bez kopania.
Patrz.
Czekajcie, tam sobie chce, chce, chce się czymś pochwalić, zobaczymy.
Czy wiesz, nie jest to wybitne znalezisko. Nie to.
Gdzie ja to wrzuciłem?
Może wyrzuciłeś już? <laughs>
Nie. Kurde.
O.
Dobra, u mnie na ujęciu było.
Aha, no to dobra, to potem Sebek wrzuci jeszcze do filmu, to zobaczycie.
<laughs>
Mikołaj tam za nami się wlecze.
No.
<laughs> I szukamy dalej.
Chyba, chyba wróciłem do złej przegródki. O jest, mam.
Masz? Uuu, ale wielki.
No.
No. No i dobrze, fajny. Na podsumowanie wrzucimy go. O, już masz dwa.
Dobra. Tylko ten mniejszy, nie?
Mhm.
Co tam dla was?
Guzik, jest Mikołaj.
Nie mało, piękny jeszcze.
Taki duży, no. Czysty.
Kurwa, od garnituru.
Od dużych gaci.
A my lecimy dalej tam, w stronę tych krzaków. Już polatamy, zobaczymy, co tam wpadnie.
Pomiędzy tym a tym tu jest sygnał. Aby to, co jest na powierzchni, nie było zwiastunem tego sygnału. Także kopnę i zobaczymy, co tam jest pomiędzy jednym, jedną kubką gówna a drugą. To sarni depozyt tak zwany. No i między jedną hałdą gówna a drugą hałdą gówna nie było gówna, bo był guzik. Ładny guzik. Czysty guzik. Chyba. Jeszcze nie czyściłem. Ale tak to wygląda mniej więcej. No już drugi dzisiaj. Dwa guziki, jedna monetka. Coś się dzieje. Jak coś fajnego będzie na nim, to pokażę. Jak nie, to znaczy, że jest to zwykły, czysty guzik. Lecę dalej. Chłopaki się naradzają, coś tam gadają. <laughs> Co tam sobie opowiesz?
No nic, póki co. Dużo sygnałów, dużo śmieci. Nic więcej. Teraz łuska wpadła powierzchownie. Jeden fajny fancik, ty monetkę. No, no póki co szukamy, no no co.
Monetki, dwa guziki.
Dwa guziki?
No.
No. Ja póki co, no tylko tego, tą figurkę ołowianą. I, i łuskę, nic więcej. No i no kupa śmieci, no.
No dobra, to lecimy dalej.
No ale nie poddajemy się, szukamy dalej. Mam tutaj taki bardzo słaby sygnał pod korzeniem, ale spójrzcie tam na ten widok. To ja wam przybliżę. No coś wspaniałego.
Chłopaki też się nie mogą napatrzeć. Góry pięknie widać. No dobra, ja wykopię ten sygnał, zaraz się włączę i pokażę, co to było. No i słuchajcie, w końcu się doczekałem dzisiaj. Znalazłem monetkę. Leży tutaj sobie. O. Ale już widzę, że to jest pryly. Pryly. Już przetrę, zobaczę. Ta, to jest dwa złote, ale... Dwa złote? Chyba dwa złote pryly. Ale jeszcze przetrę chwileczkę, zobaczymy. Tak, najprawdopodobniej to jest dwójka. Sebek tam chodzi, szuka łopaty, bo gdzieś po położył. Zachwycił się <laughs> widokiem i zapomniał. A ja kurde szukam monetek. No nic, obczyszczę, potem rzucę najwyżej zdjęcie. Ale to na pewno jest dwa złote. Sebek próbuje podejść muflony. Są tam na górze. Prawdopodobnie muflony. Jak nam się wydaje, ale raczej w dziewięćdziesięciu procentach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O. Dzikie kozy górskie albo muflony. Nie, nie widzę z bliska. Piękne zwierzęta. Naprawdę rzadkość tutaj. Rzadko je spotkać.
Tutaj w końcu jakiś lepszy sygnał. Dawno nic nie było. Zmierzamy na tą polanę tutaj. Chodzimy w takim bukowym lesie. Przed chwilą widzieliśmy stado muflonów. No nic, zobaczymy. Za chwilę się włączę. A sygnałem okazała się dupka od naboju z płonka.
Nic więcej. Zakupuję dołek i lecimy dalej, co? Futek. Idziemy dalej. Kaja. Sebek tam coś kopie. Pewnie wrzuci na film, jak coś ciekawego. A ja zakupuję dołek i widzimy się przy następnym. Sebek już tutaj mnie namawia na piwo. <laughs> Mało sygnałów.
Nieprawda, nieprawda.
Mało sygnałów. Tutaj przed chwilą, nie uwierzycie, na tej łące było stado muflonów, a tu zobaczcie, jaki traf. <laughs> Zobaczcie, jaki traf. <laughs> No można, można powiedzieć, że to jest kurde polana muflonów. No jak bum cyk cyk, jakaś owca albo koza to jest. <laughs> No zobacz.
Tytuł filmu na YouTube'a, nie? Polana muflonów.
Zobacz, Sebek.
No.
<laughs> Normalnie strzał, a przed chwilą jak bum cyk cyk tutaj pasło, pasło się stado muflonów.
Tam pobiegli. Tam.
Może Sebek tam coś nagrał, to wrzuci do filmu, to zobaczycie. A tu taki strzał, zobaczcie. <laughs> No nic, lecimy dalej. Sebek woła na piwo, no to nie można odmówić. <laughs> Do następnego dołka. Ale miejscowa konkretna, fajna.
No. Naprawdę. Szkoda, że fantów jeszcze nie ma żadnych fajnych. W sensie są jakieś, nie? Ale jakaś monetka by się przydała. Coś, nie? Coś nie, coś innego.
E, tak, jeśli chodzi o widoki, to miejscowa ekstra. Sygnały to bardzo mało, ale jak są, to...
No ale ile myśmy przeszli? Myśmy jedną nitkę przeszli, a to jest taka polana duża, nie? O tu, tu. Polana muflonów. Jak to są rzadkie muflony, to będą mi rzadkie znaleziska. <laughs> Gdzie? Do wodopoju.
A, zapomniałem.
No. Ciach, ciach. I siup w ten głupi dziób. <laughs>
Jest kolejny, nawet dość mocny sygnał tutaj w takich zrytym przez dziki terenie. Teraz wykopię, zobaczymy, co to jest. No i spójrzcie na to. Jest klamka. <laughs> Jest klamka jak bum cyk cyk. <laughs> Mała, bo mała. Troszkę obczyszczę. Ale jest. Ładne zdobienia nawet widać. Później jeszcze ją oczyszczę lepiej. To wrzucę fotki do filmu. Ale naprawdę mega znajdka. No póki co fan dnia. Sebek tam macha. Póki co nic. Mało sygnałów na tej łące. Polanie. A tu taka znajdka. No nic, lecimy dalej.